Hej, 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 cześć i czołem, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Felicjan i kolejny poradnik z Adobe After Effects CC na moim kanale. Dzisiaj pobawimy się w, jakby to ująć na polski, w angielskim to brzmi Ink Drop, czyli co spadek plama tuszu, coś takiego, no spadkowy, no tak, że wiecie, o co chodzi, że na przykład z pióra skapnie nam plama tuszu, no i się robi taka plama po prostu, także z tej plamy tutaj będziecie mieli oczywiście z takiej na przykład, z takiej plamy chwila, o, proszę bardzo, z takiej oto plamy będziemy mieli tutaj wyłaniające się zdjęcie, tudzież film, jak to woli, chociaż ja będę używał akurat dzisiaj zdjęcia, także zajmiemy się tym. No i ogólnie to nie jest trudne, także zajmiemy się tym od razu. Bierzemy sobie tu nasze zdjęcie, takie tutaj, takie czy siakie, czy owakie. Trochę małe jest to zdjęcie, nie wiem czemu. Powiększymy je sobie, tak, znaczy ono i tak nie będzie jakiejś wielkiej, zajebistej jakości, jak je powiększymy, ale jest spoko. Też, także musimy mieć po pierwsze zaznaczone, no znaczy tego nie musimy mieć zaznaczonego, ale to musimy mieć zaznaczone, bo inaczej dupa będzie, że tak powiem, blada. I teraz tak, Track Matte, robimy sobie Luma Inverted Matte i pokazuje się nam już nasze ładne zdjęcie. No nawet ładnie to wygląda, co nie? Chociaż się jakieś paski porobiły, nie wiem od czego. Ach, już wiem od czego, ponieważ no ogólnie taki Ink Drop, znaczy no ja wam oczywiście wyślę link do tego gościa, no ale to jest znak wodny i tego po prostu nie da się tutaj usunąć, dlatego ja tylko robiłem, znaczy bo do pewnego projektu używałem, no to robiłem nie aż dotąd, tylko dotąd. Tutaj, no gdzieś dotąd, może troszeczkę dalej. No nieważne, w każdym razie robimy coś takiego. Ale najlepiej sobie zrobić to jeszcze w taki sposób. I zrobimy sobie teraz Ink Drop. I oczywiście ze wszystkimi. No i teraz sobie robimy dopiero albo coś takiego, czyli nam wtedy wycina ten cały punkt, który... A, też fajnie wygląda z tym napisem. Wycina nam cały punkt, który, no tą plamę po prostu nam wycina, co nie? Całą plamę nam to wycina, którą byśmy chcieli, znaczy która po prostu tutaj jest na obrazie, ale my chcielibyśmy zrobić coś takiego, co nie? Także robimy sobie coś takiego. No i robimy sobie coś takiego, to fajnie dosyć wygląda. Oczywiście możecie sobie tutaj, wiecie, jakieś tło podać, tak dalej, ale ja jeszcze sobie zrobię jedną rzecz, bo to już właściwie byłby koniec, ale zrobimy sobie jeszcze coś takiego, co by fajnie to wyglądało i zrobimy sobie tak.
Tylko że to na pełnym muszę obrazie zrobić. Bo tak to nie będę widział, co się tutaj dzieje. Zrobimy sobie horizontal. Trochę wybrzuszymy to. Widzicie? Ma takie wykrzywienie fajne, bo ja w tej chwili robię dystorsję tak naprawdę. Czym jest dystorsja? To jest po prostu załamanie się właśnie na brzegach zdjęcia przede wszystkim, takie wygięcie po prostu. Także możemy sobie tutaj się pobawić w dystorsję i to wtedy fajniej wygląda, tak? Znaczy może akurat na tym zdjęciu tego nie będzie widać, ale jeżeli będziecie robić sobie własne rzeczy, to powiem wam, że to może nawet ciekawie wyglądać. Nie, no wygląda to mniej więcej tak o, tylko że no trochę będzie przymulać, no bo niestety nawet na tym moim stacjonarnym komputerze trochę żre to, że tak powiem, wszystkiego. Także co, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, no to nie będę was zachęcał do oczywiście zostawiania łapek, ale jeżeli wam to pomogło, no to no bardzo miło by było, gdybyście je zostawili. Także żegnam się z wami, na razie.